Takim absolutnie pierwszym pokazie publicznym filmu dokumentalnego, który świeżo ukończyłem, film pod tytułem W służbie narodu. Kulisy pracy Milicji Obywatelskiej i Służby Bezpieczeństwa. Zanim o filmie, zapytam, czy jest tutaj na sali ktoś z Państwa, kto jest właścicielem BMW GD 865. Bo jeśli jest, to właśnie mu ściągają lawetą ten samochód sprzed szkoły. Uniknąłem tego przed momentem, ale nie uniknąłem mandatu. Ale to jest w sumie trochę na temat. Bo jaki ja, drodzy Państwo, miałem pomysł na poprowadzenie narracji tego filmu. <clears throat> Historia jest nauczycielką życia, ale ta nasza polska historia, myślę, że jeszcze wiele wody w Wiśle, w wszystkich innych rzekach naszych musi upłynąć, aby faktycznie stała się taką nauczycielką, abyśmy wyciągali wnioski tak, jak należy wyciągać. Jak rozpoczęła się przygoda moja z tym filmem? Ja szukałem materiałów na zupełnie inny temat i dowiedziałem się, że mogę jakieś ciekawe materiały znaleźć w Instytucie Pamięci Narodowej. Trafiłem do Oliwy, do Biblioteki Gdańskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Zacząłem przeglądać te multimedia, które były <clears throat> tam w zasobach i natychmiast zapomniałem o tym moim pierwszym projekcie, z którym tam przyszedłem, bo zobaczyłem rzeczy, których nie widziałem nigdzie wcześniej, rzeczy bardzo takie, no, wyjątkowe, dotkliwe, ale i też ważne. Pomyślałem sobie, muszę zobaczyć, co to jest. To był cały zbiór, ogromny zbiór materiałów zdjęciowych i materiałów wideo realizowanych przez funkcjonariuszy milicji i oficerów służb bezpieczeństwa właściwie w przeciągu całej długości trwania Polski Ludowej. Bardzo wyjątkowe materiały, materiały specjalne, takie operacyjne, przedstawiające kulisy pracy tych służb resortu spraw wewnętrznych, podległych resortowi spraw wewnętrznych. Wziąłem kilka próbek, zaczęliśmy rozmawiać z Andrzejem Fidykiem z programu Pierwszego Telewizji nad pomysłem na film i ruszyliśmy do produkcji. To wszystko trwało 2 lata. Dzisiaj spotykamy się na końcu tej drogi. Po projekcji filmu chciałbym jakąś małą rozmowę zaanonsować, gdyż jest tutaj wielu znamienitych gości. Przed projekcją wszelako przedstawię dwie osoby tylko, to są bohaterowie z tego filmu. Są z nami dwaj panowie, którzy występują w tym filmie. To jest pan Wiktor Mikusiński, który przyjechał do nas z Warszawy.
Pan Wiktor pracował w służbach kryminalnych Milicji Obywatelskiej, był również działaczem opozycji solidarnościowej w latach 80. Był również wreszcie w trzeciej RP komendantem Policji Stołecznej w Warszawie. Jest z nami również pan Wojciech Ostaszewski, który przyjechał spod Olsztynka, który pracował w służbie bezpieczeństwa, był oficerem do końca epoki Polski Ludowej, do 89 roku. Dobrze mówię, panie Wojtku? Do 89 roku. Bardzo proszę o projekcję. Zapraszam państwa na film. Poprosić pana o kilka słów refleksji.
Dziękuję. Czułem się trochę, jak zostałem poproszony na konsultanta, jak bohater filmu Rejs, który był jednocześnie twórcą i tworzywem. Bo z jednej strony występowałem jako historyk, ale z drugiej strony swoje świadome życie przeżyłem w PRL-u, więc miałem też i własne doświadczenia. Więc tutaj taki podwójny był spojrzenie na to, co kolega Mańkowski proponował. Oglądałem to najpierw na etapie scenariusza, potem na podstawie już takiego pierwszego etapu filmowego. Miałem tam różne swoje uwagi, niektóre z nich zostały uwzględnione. Ale to walorem tego filmu było to, że film nie ma jednej narracji, że jest wielowątkowość narracji i wiele osób z różnego punktu widzenia, to jest dla historyka bardzo ważne, bo dla historyka źródłem jest wtedy potwierdzona wiadomość, jeżeli ma potwierdzenie z wielu miejsc. A tutaj mamy obraz wielowątkowy, bo mamy przedstawicieli różnych środowisk, którzy mówią o tym samym zjawisku i o tej samej historii. I to jest walor tego filmu, bo historia nie jest taka, że tylko jedna grupa ma rację, a druga nie ma racji i w związku z tym nie może się wypowiadać. W historii trzeba dopuszczać różne wątki narracyjne. Profesor Kieniewicz kiedyś napisał taki artykuł o etyce zawodu historyka, gdzie wyraźnie powiedział, że jeżeli historyk ocenia jakąś rzeczywistość z przeszłości, no to musi wziąć pod uwagę argumenty drugiej strony. I tutaj kolega nie jest co prawda historykiem, ale film ma takie ambicje historyczne, w związku z tym uwzględnił argumenty jednej i drugiej strony i ocenie widzów zostawił ostateczne określenie swojego stosunku do postaw różnych osób. Także muszę powiedzieć, że jest to takie, jakby można powiedzieć, prawidłowe podejście do badania rzeczywistości, bo nie może być tak, że tylko jedna strona ma monopol na rację. To ja może.
Jeśli panowie by się zgodzili, moi bohaterowie, ja bym oczywiście chętnie zaprosił panów tutaj. Panie Wojtku, może dwa słowa na gorąco. Pan dzisiaj widział ten film po raz pierwszy. Wcześniej nie mieliśmy możliwości takiego spotkania. Ja powiem, że tutaj czuję jakieś dreszcze, bo myśmy 2 lata nad tym materiałem pracowali. Oddaję panu mikrofon, proszę.
Dobry wieczór Państwu. Parę takich słów refleksji. No, wiadomo, że wszystkiego nie można powiedzieć w tak krótkim czasie. Spotykałem się z panem Andrzejem wielokrotnie. Na pewno ten materiał, który był kręcony, był zdecydowanie dłuższy i wiele różnych rzeczy innych jeszcze mówiliśmy na ten temat. Między innymi mówiliśmy na temat Trybunału Konstytucyjnego, o którym w tej chwili jest taka wielka awantura. Ja wtedy powiedziałem, że mam nadzieję, że sędziom tego Trybunału codziennie przy goleniu odbicie pokazuje język w lustrze ze względu na ten wyrok, który klepnął, sankcjonując bezprawie. Ponieważ bez względu na to, jak nas tam oceniano, nas położono na tym stosie ofiarnym jako grupa ludzi, <clears throat> bo tak jak tutaj kolega wspomniał, <clears throat> byli prokuratorzy, byli sędziowie, była milicja, było wojsko. No ale my zostaliśmy przekazani jak gdyby na zlecenie polityczne, żeby pokazać, że trzeba kogoś tam ukarać i to zrobić. Trybunał Konstytucyjny jako właśnie ten organ, który powinien się sprzeciwić, ponieważ zostały naruszone trzy podstawowe zasady w naszym przypadku. To znaczy pierwsza podstawowa zasada lex retorum nagi, czyli prawo nie działa wstecz. Druga zasada naruszenie praw nabytych. I trzecia zasada zastosowanie odpowiedzialności zbiorowej. Ja tutaj wspomniałem, że faktycznie byłbym też za tym, jeżeli by trzeba było kogoś ukarać, to popełnił przestępstwo i nie miałbym nic przeciwko temu, jeżeli by takiej osobie odebrano emeryturę, czy jej część, czy całą, ale żeby to była osoba skazana. Nas wrzucono do jednego worka, tak samo potraktowano sekretarki, które były na etacie wojskowym, tak samo potraktowano oficerów, bez względu na to, czy robił coś złego, czy robił wszystko zgodnie z ówcześnie obowiązującym prawem.
Także jak patrzę teraz na tą walkę o ten trybunał, ja akurat go nie darzyłem wielką sympatią, ponieważ to za zgodą tegoż to Trybunału w 2010 roku, tutaj kolega Poczmański wspomniał, on odchodził, proszę Państwa, to była taka ciekawa postać, bo on się sprzeciwił sekretarzowi w ministerstwie, takiemu wtedy panu, który piastował stanowisko dyrektora Departamentu Drugiego, nazwiska nie będę podawał, i za karę został zesłany do Olsztyna. To była taka kara jak gdyby szefów za to, że się potrafił przeciwstawić pierwszemu sekretarzowi. W tej chwili i odchodził później po wielu latach pracy, odchodził na emeryturę z etatu generalskiego w stopniu pułkownika. On ma teraz 1460 zł emerytury i go nie stać na to, żeby sobie naprawić te biodra, ponieważ jedna endoproteza, którą ma, mu się obruszała i chodzi, tak jak Państwo widzieliście na tym filmie. Ja bym tu chciał wspomnieć i taką jedną jeszcze osobę, która zmarła w ubiegłym roku. To był Wojtek Garstka. Kolega Wiktor znał tego człowieka na pewno. To był człowiek, który był współtwórcą Okrągłego Stołu, był rzecznikiem prasowym ministra spraw wewnętrznych ówczesnego generała Kiszczaka. I on też pracował całe swoje życie w służbach specjalnych. Kiedy ostatni raz z nim rozmawiałem, był po operacji stopy, ponieważ był chory na cukrzycę, skaleczył sobie stopę, a ponieważ miał 865 zł emerytury, nie było go stać na to, żeby pójść prywatnie do lekarza, w związku z tym, że była bardzo długa kolejka w szpitalu MSW w Warszawie. Martwica poszła tak szybko, że w ciągu tygodnia obcięto mu całą stopę, zostawiając tylko piętę. I ten człowiek, który miał naprawdę bardzo dużą wiedzę, jeżeli Państwo będziecie mieli chwilę czasu, wejdźcie sobie na takie hasło dialektyka głupoty Wojtek Garstka. On bardzo ciekawe rzeczy pisał, takie filozoficzne. Zresztą z wykształcenia był humanistą, aczkolwiek również skończył informatykę, ale miał również i kierunki humanistyczne dwa skończone. I tego człowieka bardzo mi szkoda, chciałem go przywołać przy okazji właśnie tego filmu. Dlatego też mówię, że to, co zrobiono z tą naszą grupą, bo tak samo można było się zapytać, a dlaczego nie prokuratorzy, dlaczego nie sędziowie, dlaczego nie wojsko, a może nauczycielki, które robiły Akademię z okazji rewolucji październikowej. I ten absurd można byłoby tak dalej powielać. My zostaliśmy się tymi kozłami ofiarnymi. No nie powiem, żeby to było miłe. Do tej pory, kiedy wspominam, to źle się czuję. Bo tak jak wspomniałem tutaj w tym filmie, my nie myśleliśmy politycznie. My pracowaliśmy w dobrej wierze dla dobra tego kraju, bo tak wtedy uważaliśmy, no tak sądziliśmy, że tak będzie dobrze. Też się ze wszystkim nie zgadzaliśmy. Wielokrotnie informacje, które były przekazywane, a wiedzieliśmy, ponieważ nasi szefowie przeważnie byli jeszcze, my już byliśmy młodym pokoleniem, oni jeszcze byli z tego okresu takiego bardziej betonowego. W związku z tym, żeby przekonać takiego szefa, to jeżeli chciało się przekazać jakąś informację, która powinna dotrzeć do władz, tak przynajmniej uważaliśmy, to wkładało się je w usta tajnego współpracownika, bo to było wtedy wiarygodne. Jeżeli my byśmy chcieli to powiedzieć, to byśmy się narazili na jakąś szykanę, bądź wręcz moglibyśmy pożegnać się ze służbą. I niejednokrotnie w ten sposób się robiło i to rzeczywiście odnosiło pewien skutek. Ale tak wszystko razem zbierając, no mówię, jestem w tej chwili na tej okrojonej emeryturze, ponieważ emeryturę dopracowałem w 2006 roku. Musiałem jeszcze wiele lat pracować, żeby dopracować do pełnej, ponieważ w mediach niejednokrotnie popełnia się taki zasadniczy błąd, nie wiem czy specjalnie, czy z niewiedzy. Pracownicy mundurowi przechodzą na emeryturę po 15 latach pracy. Tylko nikt nie dodaje, że na 40% tej emerytury. I część ludzi o tym nie wie na przykład, prawda? Ja odchodząc po 20 latach pracy przeszedłem na 64%, po czym dopracowałem w 2006 roku do 75%, pracując w cywilu. Po czym w 2010 dowiedziałem się, że mam 48%, 6 chyba. I teraz mi zabraknie życia, żeby dopracować jeszcze raz do pełnej emerytury. To taki chichot. To może tyle. Z kolegą Wiktorem się znamy, ponieważ spotykaliśmy się niejednokrotnie na obiadach. Ja pracowałem faktycznie wtedy już w służbach. Ja zaczynałem swoją karierę w przestępstwach gospodarczych na Woli. Kolega zaczynał to w komitecie dzielnicowym, pamiętam, jako instruktor, prawda? Nie? No spotykaliśmy się w każdym razie w kasynie pod Połami. Na obiadach, no tak. Tak jest.
Panie Wiktorze, może pana Wiktora poprosimy o parę słów.
No właśnie, może kolega jeszcze parę słów.
No cóż, ja mogę powiedzieć po pierwsze, że dla mnie ten film jest za krótki i w nim za mało jest tych rzeczy, o których mówiliśmy, które wiem, więcej rzeczy sensacyjnych, więcej spraw i rzeczy, które bardziej dokładnie opisywały ustrój PRL-u, w którym żyliśmy. My, ja mówię o tym moim pokoleniu, no bo Państwo przeważają tutaj młodzi ludzie, którzy być może tego nie pamiętają. Z tego powodu <laughs> tak powiem, czuję pewien niedosyt, chociaż z drugiej strony, no to uważam, że to bardzo dobrze film ten pokazał pewne charakterystyczne cechy ustrojowe. Tutaj w tym właśnie widzę taką wielką wartość tego filmu, bo on przede wszystkim też tą historyczną. Oczywiście dla mnie to tam z pewnym sentymentem, bo przypomniałem sobie moje porażki i zwycięstwa milicyjne, no ale ważniejsze jest właśnie pokazanie pewnej tej historii. No tutaj był poruszony wątek rozliczeń odpowiedzialności za winy ustroju. Mam trochę inne zdanie na ten temat niż właśnie mój przedmówca, bo dobrze byłoby, żeby Państwo wiedzieli, że sprawa obniżenia emerytur funkcjonariuszy służb specjalnych, czyli dokładnie Służby Bezpieczeństwa, znaczy miała swój wątek, znaczy miała swój koniec w Trybunale Strasburskim, bo Niezależny Samorządny Związek, taki paradoks, zawodowy policjantów, poparł starania funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa i zwrócił się do Strasburga ze skargą na ustawę o obniżeniu tych emerytur. I proszę Państwa, no też to trzeba powiedzieć, Trybunał w Strasburgu zatwierdził, nie uchylił tej ustawy i stwierdził w uzasadnieniu, że została ona uchwalona zgodnie z obowiązującym prawem.
Panie Wiktorze, przepraszam, muszę zaprotestować w tym momencie. Ta skarga zbiorowa, która została przesłana, widzę, że pan jest niedoinformowany.
Jeszcze leży?
Nie została w ogóle rozpatrzona, przyjęta do rozpatrywania, ponieważ Tuskolandia zapewniła, że było wszystko bardzo w porządku.
A no właśnie, czyli na tym...
Nawet nie była rozpatrywana przez Strasburg.
Bo właśnie dlatego, że nie jest to błąd, bo Trybunał stwierdził, że nie ma żadnego naruszenia, więc nie podlega dalszemu rozpatrywaniu.
Więc proszę nie wprowadzać w błąd. Ta sprawa nie była w ogóle rozpatrywana. Nie, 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 nie. To nie tak, że nie ma naruszenia.
W każdym razie sprawa, tak powiem, no tak jest to ocena, ale sprawa w sensie prawnym została zakończona.
Naruszenie było oczywiste i rzeczywiste. Ale wszyscy prawnicy o tym wiedzą, panie Wiktorze.
Natomiast widzę Państwo też, dobrze było wiedzieć, Skąd się wzięły te rozliczenia? Też o tym mówiłem w filmie, że jakby tylko Służba Bezpieczeństwa i dlaczego ona została obciążona. Inne filary ustroju w mniejszym stopniu, zwłaszcza na przykład wojsko, które to przecież doskonale to wiecie, kto strzelał w grudniu. Przecież wojsko przede wszystkim. To wojsko z czołgami przyjechało.
Ale dlaczego wojska nie rozlicza się?
No właśnie, dlaczego nie zostało to rozliczone? Ja mam taką swoją teorię, proszę Państwa, bo wojsko było, oprócz tylko filaru, było wychowawcą, olbrzymim wychowawcą każdego młodego rocznika mężczyzn. Przecież obowiązywała wtedy służba, proszę Państwa, służba zasadnicza każdego, kto skończył 18 lat. I ta dwuletnia zasadnicza służba wojskowa, oprócz tego szkolenia wojskowego, polegała przede wszystkim na indoktrynacji politycznej. To każdy rocznik, który wychodził z wojska, przez 2 lata był odpowiednio kształtowany. To i stąd na przykład ciekawe zjawisko, o którym mało historycy, w zasadzie historycy o tym nie piszą. W stanie wojennym, Państwo doskonale wiecie, zostało powołane to ROMO, czyli rezerwowe oddziały Milicji Obywatelskiej, które składały się z kogo? Z młodych właśnie robotników, członków Solidarności. I osobiście sam to czytałem, piszę pracę naukową, kwerendę robiłem, w raportach ze stanu wojennego działań sił zwartych Ministerstwa Spraw Wewnętrznych podkreślane jest, że te właśnie kompanie ROMO złożone z solidarnościowych robotników były najbardziej bitne. To jest paradoks? Nie, proszę Państwa, to nie jest paradoks, bo oni wracali z powrotem do tej struktury wojskowej ze służby zawodowej w mundurach, w kompanii od razu zaczęli reagować tak jak żołnierze z jednej strony. Rozkaz to jest rozkaz, a z drugiej, no, bali się, z kolei mieli to pewne poczucie jakiejś winy, pewien dyskomfort psychiczny, że zostaną rozpoznani przez na przykład jakichś kolegów stojących po drugiej stronie barykady, więc zależało im na tym, żeby jak najszybciej walczyć, rozpędzić i również pokonać to uczucie pewnego niesmaku. A w tej wirze bitewnym człowiek czuje się lepiej. Proszę Państwa, to takie elementy, które powodowały, że <laughs> zostało to przeniesione dalej. No bo w końcu ci działacze Solidarności skąd się wzięli? No też wzięli się z tej służby zasadniczej wojskowej. I ten szacunek dla wojska mieli niestety wpojony. Zresztą najlepszy dowód, tak jak siedziałem w obozie w Kielcach i To już był listopad, był ten słynny list Wałęsy do Jaruzelskiego podpisany Kapral Wałęsa, proszę Państwa. To podkreślam, Kapral Wałęsa się podpisał. To też jest takie symboliczne jakby uznanie tej roli wojska i podanie dłoni. Przypomnienie, że my tu wojskowi, my tu razem zawsze jesteśmy. I to była według mnie <clears throat> taki główny czynnik psychologiczny, który spowodował, że wojsko nie zostało rozliczone. Oczywiście jeszcze drugi bardzo ważny kwestia wojskowych służb specjalnych i ich agentury. W IPN jest ten zbiór zastrzeżony, wojskowy. <laughs> To też miał pewien wpływ na takie, a nie inny kształt rozliczeń po stanie wojennym, jakby rozliczeń ustrojowych. O, to może to starczy, czy <laughs> coś? Chyba że Państwo jakieś pytania.
Właśnie, jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to jest ten moment i jest mikrofon, ja mogę użyć, podać. Jeśli nie, no możemy te rozmowy przenieść w kuluary, jeszcze nie odchodzimy, nie uciekamy. Ja chciałem przede wszystkim jeszcze tutaj podziękować ekipie filmowej, bo to była długa droga. Przyjechał operator Andrzej Juński, który robił zdjęcia, wszystkie wywiady. Andrzeju, dziękuję. Jest Przemek, Łukasz Drobnik, Poziomka. Łukasz był szefem ekipy, która robiła koloryzację archiwów czarno-białych. To była olbrzymia robota wykonana. I jest moja żona, kierownik produkcji, na samej górze. Ogromne składam również podziękowania Jarkowi Milewczykowi, który przyjechał do nas z Lęborka, który bardzo pomógł mi w dotarciu do i pana Wojtka, i pana Wiesława. Jarku, bardzo dziękuję. Nie wiem, czy ten film by powstał, gdyby nie twoja pomoc w tamtym momencie, przed 2 laty.
Cała przyjemnością mojej strony.
Bardzo Państwu dziękuję za przybycie i
A kiedy projekcja?
życzę miłych świąt, bo to jest ten moment. Projekcja na pewno na facebookowej gdzieś tam stronie poinformujemy. Trudno powiedzieć, na razie mam informację, to też dla Państwa być może ważne. Film został odebrany bardzo dobrze, skolaudowany i powiedziałem, że natychmiast szybko mam zgrywać jeszcze w tym roku, dostarczyć taśmy. Zobaczymy, jak będzie z kwestią puszczenia.
Czy aktualne zmiany i również w telewizji, tak? Już nie mówię o politycznych, ale nie wzbudzają w tobie obawy, że może mieć status nomen omen pułkownika, jak ze starych dobrych czasów?
W telewizji wszyscy w tej chwili pracują normalnie. I jeżeli zapytać kogokolwiek, ja mam z paroma redakcjami kontakt, nikt nie robi jakiejś nadzwyczajnej miny.
Praca jest jak w każdym innym miesiącu w poprzednich latach. To, co będzie, to będzie. Kropka. Nikt nie ma innych dyskusji w tej chwili tam. Tak, rozmawiamy merytorycznie, są nawet nabory na nowe projekty, więc proszę Państwa, naprawdę nie wiemy, tak naprawdę nie wiemy, co będzie. Są w tej chwili różne pomysły, ale to czas najbliższe pół roku pokaże, co się wydarzy w telewizji polskiej.
Z pewnością film wzbudzi emocje, tego jestem pewien.
Jest dobry odbiór. Cieszę się z tej opinii pana profesora, bo mi szczególnie zależało na pewnym obiektywizmie tego przekazu. Bardzo łatwo jest tutaj przekraczać granice w jedną czy w drugą stronę. Dlatego być może ta produkcja trwa długo. Ileś tych wersji było filmu, były oglądane, były dyskusje, rozmowy, czy gdzieś nie za daleko, czy gdzieś nie za blisko. Ja takiego filmu jeszcze wcześniej nie robiłem, choć faktycznie historia jest takim moim życiowym konikiem i lubię lektury historyczne, zdawałem maturę z historii, <laughs> nie z matematyki, tak. I ten film z dużym takim sercem rzeczywiście podchodziłem no, na ręku, bo to też jest moje dzieciństwo. To jest czas, który pamiętam z tych lat, takich młodych bardzo. Ogromnie Państwu dziękuję za przybycie. I jeszcze raz miłych świąt.